W okresie międzywojennym największy rozgłos i uznanie społeczne zyskał ośrodek krakowski. Jego popularność nie wynikała jednak z zasług jego przedstawicieli dla rozwoju nauki, lecz z podejmowanej przez nich działalności publicystycznej mającej na celu propagowanie zasad liberalizmu gospodarczego. W literaturze poświęconej historii myśli ekonomicznej utrwaliło się pojęcie szkoła krakowska, używane w odniesieniu do liberalnych ekonomistów tego okresu, którzy byli, co istotne, związani z, oś- z Krakowskim Ośrodkiem Naukowym, a więc Uniwersytetem Jagiellońskim oraz Towarzystwem Ekonomicznym w Krakowie, które zostało założone w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku. Nazwa Szkoła Krakowska powstała zaledwie dwa lata po założeniu Towarzystwa Ekonomicznego w Krakowie i początkowo była używana w odniesieniu do autorów programu stabilizacji pieniądza w czasie hiperinflacji przy wsparciu finansowym z zagranicy. To ta nazwa została wymyślona przez przeciwników tego programu. I nie była to sytuacja odosobniona w historii myśli ekonomicznej, ponieważ często nazwy szkół były wymyślane przez, przez ich oponentów. Na przykład określenie ekonomia klasyczna wymyślił Karol Marx. Podobnie było w przypadku ekonomii neoklasycznej. To pojęcie stworzył Veblen, by poddać nurt neoklasyczny krytyce. Termin szkoła austriacka wymyślili przedstawiciele niemieckiej szkoły historycznej, aby odróżnić siebie od ekonomistów z Wiednia, z którymi się nie zgadzali i z którymi prowadzili spory metodologiczne. Nazwa Szkoła Krakowska została trwale przypisana z czasem do Towarzystwa Ekonomicznego w Krakowie i odnosiła się głównie do jego członków i była używana w odniesieniu do działalności członków towarzystwa na rzecz wprowadzenia zasad liberalizmu gospodarczego. Towarzystwo Ekonomiczne powstało na początku tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku i jego głównym założeniem była walka z etatyzmem, który rzeczywiście był sporym problemem ówczesnej gospodarki. Z jednym z jego celów statutowych było popieranie dążeń do powiększania wytwórczości narodu na zasadzie wolności gospodarczej, a więc cele czysto, czysto liberalne. Członkami towarzystwa byli teoretycy lub praktycy gospodarczy, co znajduje odzwierciedlenie w, w osobach, które zasiadały we władzach tego towarzystwa. Baron Jan Goc-Okocimski, który był prezesem, był właścicielem browaru krakowskiego, a synem założyciela i właściciela browaru Okocimskiego.
Wiceprezesami byli prezydent miasta Krakowa Jan Kanty Federowicz oraz rektor Uniwersytetu Jagiellońskiego Stanisław Estreicher. Także członkami towarzystwa byli zarówno politycy, naukowcy, jak i przedsiębiorcy. Współczesna literatura z zakresu historii myśli ekonomicznej najczęściej określa przedstawicieli Szkoły Krakowskiej jako wywodzących się z krakowskiego ośrodka akademickiego, liberalnych lub neoliberalnych ekonomistów okresu międzywojennego. Niewątpliwie liberalizm ekonomiczny stanowił wspólny mianownik koncepcji przedstawicieli Szkoły Krakowskiej. Nie należy jednak zapominać, że nie był to pogląd całkowicie jednorodny. Wśród przedstawicieli Szkoły Krakowskiej można odnaleźć kontynuatorów klasycznej myśli liberalnej nawiązującej do osiemnastowiecznych korzeni, którzy zakładali, że jakiekolwiek interwencje w gospodarkę są niedopuszczalne. Jedyne, jakie, jakie były możliwe, to obrona praw własności oraz unormowania związane z produkcją dóbr publicznych i zaspokojeniem potrzeb przyszłych. I tutaj takim skrajnym liberałem był Adam Heidel, o którym będzie mowa później. Na drugim biegunie liberalizmu stał na przykład profesor Zweig, który, którego można określić raczej jako neoliberała bądź liberała społecznego. W jego pracach można znaleźć postulaty interwencjonizmu państwowego. Nie należy tego mylić z etatyzmem. On był przeciwny bezpośredniej działalności państwa w gospodarce, aczkolwiek dopuszczał różne formy interwencjonizmu, na przykład w, w celach ochrony nowo powstających przemysłów. Postulował wyrównanie szans obywateli, ochronę pracy, wspiera, wspieranie działalności kulturalnej i oświatowej. W brytyjskiej tradycji liberalnej dowodzono, że nie można świadomie na podstawie planu wprowadzić określonego systemu społeczno-gospodarczego, ponieważ kształtuje się on samoistnie w drodze ewolucji i wynika ze światopoglądu całego społeczeństwa. Oznacza to, że dla realizacji zasad liberalizmu w życiu gospodarczym, oprócz odpowiednich instytucji prawnych, które sankcjonują zasady wolności i własności prywatnej, niezbędne jest kształtowanie liberalnej postawy społeczeństwa. I właśnie tą koncepcję odnajdujemy jako um, myśl spajającą ekonomistów Szkoły Krakowskiej.
Krakowscy ekonomiści stali na stanowisku, że politykę gospodarczą w znacznej mierze kształtuje opinia publiczna poprzez mechanizmy demokratycznych instytucji. Innymi słowy, jedną z możliwych dróg zmiany polityki gospodarczej na liberalną jest zmiana opinii publicznej i ich działalność zmierzała właśnie w kierunku podniesienia świadomości społecznej, ekonomicznej, świadomości społecznej. Prowadzili działalność edukacyjną poprzez liczne wykłady, publikowanie artykułów, rozwieszanie plakatów w Krakowie, publikacje książko- książkowe. Swoich artykułów z zakresu ekonomii nie adresowali wyłącznie do specjalistów w tej dziedzinie. Mógł je czytać każdy, pisane były bowiem barwnym, przystępnym językiem, obfitowały w liczne przykłady i odniesienia do rzeczywistości, które stanowiły ilustrację omawianego problemu. Bardzo często dany artykuł pojawiał się w różnych czasopismach, w tym również w prasie codziennej. Następnie był powielany jako odrębna publikacja, aby w końcu znaleźć się w wydawnictwie zwartym, będącym zbiorem artykułów. Większość spośród artykułów poruszała zagadnienia związane z realizacją zasad liberalizmu gospodarczego. Teksty wskazywały na problemy związane z ich zanichaniem, jak również dawały propozycje, w których aspektach życia gospodarczego niezbędne ich jest wprowadzenie. Na gruncie teorii ekonomicznej przedstawiciele Szkoły Krakowskiej różnili się między sobą, byli przedstawicielami ekonomii klasycznej, neoklasycznej, byli rzecznikami szkoły austriackiej. I tutaj nie można jej uznać jak, jako spójną, spójną szkołę w ekonomii. O ich, o, o tym, że można ich nazwać szkołę w, w ekonomii, moż, może świadczyć to, że mieli wspólnego mistrza Adama Krzyżanowskiego, z którym nie zawsze się zgadzali na gruncie teorii, jednakże e, wspólnie prowadzili działalność na rzecz liberalizmu gospodarczego. Dziękuję.